Dzień dobry Państwu. Nasze spotkanie wpisuje się w obchody sto dziewięćdziesiątej rocznicy nadania praw miejskich Tomaszowowi Mazowieckiemu. Poświęcone jest osobom, które odegrały istotną rolę w życiu kulturalnym i społecznym naszego miasta. W kilku słowach przedstawiać będę wybrane sylwetki malarzy, którzy urodzili się w Tomaszowie albo byli związani z naszym miastem w jakimś stopniu. Niektórzy się tutaj urodzili i wyemigrowali, inni natomiast przybyli do Tomaszowa i tutaj zamieszkali. Te osoby, o których będę opowiadać, związane były z Tomaszowem do okresu drugiej wojny. Pierwszą postacią, o której chcę powiedzieć dzisiaj Państwu, jest Piotr Michałowski. Możemy zadać pytanie, jakie związki łączyły Michałowskiego z Tomaszowem. Chciałabym zacząć od tego, że był to pierwszy o takiej randze artysta, który odwiedził Tomaszów. Oczywiście w tamtym czasie, mowa tutaj o początkach wieku dziewiętnastego, Tomaszów nie był jeszcze miastem, a po drugie Michałowski nie był za życia znanym malarzem, odkryto go dopiero pod koniec dziewiętnastego wieku. Michałowski był związany z Tomaszowem głównie poprzez rodzinę Ostrowskich, założycieli Tomaszowa. A jakie to były koligacje rodzinne? Otóż Piotr Michałowski był szwagrem Antoniego Ostrowskiego, gdyż był bratem Antoniny, jego drugiej żony. Michałowski, udając się w podróż do Getyngi, gdzie miał studiować filologię klasyczną, przyjechał do Tomaszowa, aby pożegnać się ze swoją siostrą. Być może była to jego pierwsza wizyta na tomaszowskiej ziemi. Tutaj spotkał Julię Olimpię, która była córką z pierwszego małżeństwa Antoniego i jego pierwszej żony Józefy z Morskich Ostrowskiej. Michałowski najwyraźniej zakochał się w Julii, którą później poślubił i tym samym stał się dla Antoniego szwagrem i zięciem. Michałowski wielokrotnie odwiedzał Tomaszów, chociażby z racji sprawowanych funkcji w latach tysiąc osiemset dwadzieścia trzy trzydzieści jeden. Pracował w Komisji Rządowej Przychodów i Skarbu, gdzie pełnił obowiązki naczelnika oddziału hutniczego. Określa się Piotra Michałowskiego jako wielkiego malarza okresu romantyzmu w Polsce. Urodził się w tysiąc osiemsetnym roku pod Krakowem. Był człowiekiem wszechstronnie wykształconym. Pierwsze nauki rysunku pobierał już w wieku trzynastu lat u Stachiewicza. Studiował nauki matematyczno-przyrodnicze, ekonomiczne i humanistyczne na Uniwersytecie Jagiellońskim. Pochodził Z bogatej rodziny ziemiańskiej. Rodzina pokładała w nim nieco inne nadzieje, zupełnie niezwiązane ze sztuką. Michałowski oczywiście nie sprzeciwiał się temu, choć czuł, że jest stworzony do malowania. Przełom lat tysiąc osiemset trzydzieści jeden trzydzieści dwa był istotnym zwrotem w życiu Piotra Michałowskiego. Był to czas, w którym podjął decyzję o swojej dalszej przyszłości, już nie jako znakomity urzędnik państwowy, ekonom, ale postanowił zawodowo poświęcić się sztuce, co zaowocowało tym, że stał się jednym z najwybitniejszych malarzy polskiego romantyzmu. Był znakomitym portrecistą, malarzem koni i scen batalistycznych. Podczas swoich pobytów w Tomaszowie wykonał wiele rysunków tomaszowskich kuźni i kowali, którzy w nich pracowali. Na swoich pracach przedstawiał mieszczan tomaszowskich oraz malował portrety szwagra i teścia w jednej osobie, czyli Antoniego Ostrowskiego, jak również portretował członków swojej najbliższej rodziny. W zbiorach Tomaszowskiego Muzeum znajduje się tylko jedna praca, jest to w zasadzie rysunek przedstawiający Antoniego Ostrowskiego na łożu śmierci, który został wykonany we Francji w tysiąc osiemset czterdziestym piątym roku. Piotr Michałowski zmarł w tysiąc osiemset pięćdziesiątym piątym i został pochowany na cmentarzu Rakowickim w Krakowie. Z Julią Olimpią, którą poślubił pierwszego lutego tysiąc osiemset trzydziestego pierwszego roku, a ślub odbył się w Warszawie, miał siedmioro dzieci. Podobnym talentem malarskim została obdarzona jego córka Cecylia, która wybrała nieco inną drogę, poszła do klasztoru. I na zakończenie chciałabym się podzielić z Państwem taką ciekawostką. Otóż obrazami Piotra Michałowskiego zachwycił się sam Pablo Picasso, który odwiedził Muzeum Narodowe podczas swojego pobytu w Warszawie. Kolejnym malarzem, o którym powiem kilka słów, jest Wojciech Gerson. Parę słów poświęcić chcę Wojciechowi Gersonowi, który nie jest związany z Tomaszowem, ale w Tomaszowie znajdują się obrazy tego polskiego malarza. Wojciech Gerson to jeden z czołowych przedstawicieli realizmu w malarstwie polskim. Był pejzażystą, historykiem sztuki, pedagogiem. Urodził się w tysiąc osiemset trzydziestym pierwszym roku w Warszawie. Był uczniem Warszawskiej Szkoły Sztuk Pięknych i kształcił się w, następnie w Petersburgu i później w Paryżu. Wrócił do Warszawy w tysiąc osiemset pięćdziesiątym ósmym roku, gdzie spędził resztę życia do tysiąc dziewięćset pierwszego roku. Pod okiem Wojciecha Gersona kształciło się wielu przyszłych wybitnych artystów, takich jak Józef Chełmoński, Pankiewicz, Podkowiński czy Wacław Chodkowski, o których dzisiaj, o którym dzisiaj również powiem kilka słów. Pracę Wojciecha Gersona można oglądać między innymi w polskich muzeach narodowych w Krakowie, Warszawie czy we Wrocławiu.
W Tomaszowie znajdują się trzy obrazy namalowane przez Wojciecha Gersona. Dwa obrazy znajdują się w kościele rzymskokatolickim świętego Antoniego oraz jedna praca w ewangelickim kościele Zbawiciela. Obrazy przedstawiają świętego Stanisława, świętego Antoniego Padewskiego oraz obraz Spotkanie Zmartwychwstałego z Marią Magdaleną, który został namalowany tuż przed śmiercią w tysiąc dziewięćsetnym roku. Być może w ewangelickim kościele Zbawiciela w Tomaszowie znajduje się ostatnie dzieło Wojciecha Gersona. Warto zajrzeć do kościoła ewangelickiego i zobaczyć obraz na własne oczy. Jest to monumentalne dzieło, namalowane w bardzo wyważonej kolorystyce. Paleta artysty jest bardzo spokojna i subtelna. Możecie Państwo obejrzeć ten obraz w oryginale. Znajduje się on w Znajduje się ten obraz w ołtarzu głównej nawy Kościoła Zbawiciela. Został namalowany na zamówienie pastorowej pani Marii Biederman. Zwróćcie również Państwo uwagę na obraz świętego Stanisława i świętego Antoniego, które znajdują się w kościele rzymskokatolickim pod wezwaniem świętego Antoniego w Tomaszowie. Obraz świętego Stanisława namalowany przez Wojciecha Gersona w tysiąc osiemset siedemdziesiątym ósmym roku znajduje się w medalionie górnej części głównego ołtarza w prezbiterium nawy głównej. Natomiast wchodząc do kościoła świętego Antoniego w transepcie, czyli nawie bocznej po lewej stronie, znajduje się drewniany ołtarz dedykowany świętemu Antoniemu. I obok ołtarza w nawie bocznej, właśnie na pilastrze, inaczej mówiąc na płaskim filarze, możemy zobaczyć dzieło Wojciecha Gersona przedstawiające postać modlącego się świętego Antoniego przy klęczniku. Obraz namalowany został również w tysiąc osiemset siedemdziesiątym ósmym roku. Był kiedyś zasłoną do obrazu świętego Franciszka. Dzisiaj możecie Państwo oglądać obydwa obrazy jednocześnie. Kolejnym polskim malarzem jest Wacław Chodkowski, który przed laty zagościł na krótki czas do Tomaszowa, zostawiając po sobie nie tylko wspomnienia, ale również rysunki, obrazy przedstawiające okolice Tomaszowa, które wykonał w latach dwudziestych minionego wieku. Wacław Chodkowski urodził się w tysiąc osiemset siedemdziesiątym ósmym roku, zmarł w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim w Warszawie. Związany był z warszawskim środowiskiem artystycznym. W tysiąc dziewięćsetnym roku ukończył w Warszawie szkołę rysunkową, gdzie kształcił się pod kierunkiem Wojciecha Gersona, wspomnianego wcześniej Adama Badowskiego i Jana Kazimierza Kauzika. Zajmował pracownię w Towarzystwie Zachęty Sztuk Pięknych, którego był członkiem.
Tam też wystawiał po raz pierwszy swoje prace, a było to w tysiąc dziewięćset czternastym roku. Oczywiście w czasie drugiej wojny światowej zarówno pracownia, jak i większość prac artysty uległa niestety zniszczeniu, ale pod koniec tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku Wacława Chodkowskiego przyjęto do Związku Polskich Artystów Plastyków na podstawie jego prac malarskich Pole Wilanowskie, Wisła po burzy czy Dziewczyna w rogatywce, którą na pewno Państwo doskonale znacie z albumu. Chodkowski malował głównie pejzaże, portrety, najczęściej były to prace o niedużych rozmiarach. Pocztówki akwarelowe jego pędzla stały się takimi niemymi bohaterami książki Tropiciele autorstwa Małgorzaty Karoliny Piekarskiej, którą miałam przyjemność gościć w naszym muzeum dwa lata temu. W zbiorach Tomaszowskiego Muzeum znajduje się sześć prac jego autorstwa. Pochodzą one z lat dwudziestych minionego wieku. Są to klimaty smardzewickie, między innymi dzwonnica przy kościele w Smardzewicach, kościół w Smardzewicach czy brama klasztorna. Te trzy pierwsze obrazy stanowią tryptyk, ale oprócz nich znajdują się również takie prace jak Teofilów, Willa Pakowskich, Matura tysiąc dziewięćset dziewiętnaście tysiąc dziewięćset dwadzieścia czy Kwiaty w wazonie z tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku. Mam nadzieję, że już w niedługim czasie część z wymienionych obrazów będzie można zobaczyć w oryginale na wystawie stałej. Następną postacią artystycznie związaną z Tomaszowem jest Antoni Bernard Lubowiecki. Urodził się dwudziestego maja tysiąc osiemset osiemdziesiątego dziewiątego roku w Warszawie. Zginął w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim w Auschwitz. Był leśnikiem, był malarzem. Ukończył szkołę handlową w Łodzi, gdzie podjął pracę w tamtejszym banku. W tysiąc dziewięćset jedenastym roku zapisał się do Szkoły Sztuk Pięknych w Warszawie. Dwa lata później uzyskał stypendium artystyczne i wyjechał na rok do Wiednia. Po powrocie do kraju Antoni Lubowiecki podjął pracę, a było to w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku w Jabłonnie koło Warszawy. Tam zatrudnił się jako leśniczy w majątku Potockich. W parę lat później, od tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego roku, przeniósł się do Nadleśnictwa Małecz, miejscowości położonej niedaleko Ujazdu, gdzie zamieszkał i pracował jako zarządca części majątku rodziny Ostrowskich. Antoni, Antoni Lubowiecki każdy wolny czas poświęcał sztuce. Dużo rysował pastelami, malował akwarelami, temperą, olejami.
Portretował mieszkańców z okolicznych wiosek, nazywał swoje prace typami, na przykład typy z, Mar- z Małcza, Lubochni czy typ ze Skrzynek. W Tomaszowskim Muzeum w Zbiorach Dzieł Sztuki znajduje się kilka obrazów o tej tematyce. Są to głównie portrety wiejskich kobiet i chłopów. Obrazy te można zobaczyć na stałej wystawie sztuki w gabinecie hrabiego Ostrowskiego. Antoni Lubowiecki malował również pejzaże i obrazy religijne. Przykładem są dwa obrazy olejne. Skupiam się tutaj na tych dwóch obrazach, ponieważ one się znajdują w, niedaleko Tomaszowa. Pierwszy przedstawia Najświętsze Serce Pana Jezusa, drugi Świętego Michała. I te obrazy znajdują się w kościele parafialnym Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny w Lubochni koło Tomaszowa. Towarzystwo Przyjaciół Nauki, Literatury i Sztuki w Tomaszowie Mazowieckim, które zostało założone w tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku przez Antoniego Rączaszka, ostatniego prezydenta Tomaszowa przed wojną, i jego żonę Czesławę Niemyską, która była pisarką, zorganizowało Antoniemu Lubowieckiemu dwie wystawy, na których pokazano jego twórczość. Pierwsza odbyła się w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku, druga w rok później w trzydziestym siódmym. Antoni Lubowiecki, prace Antoniego Lubowieckiego znajdują się także w Muzeum Teatralnym w Warszawie. Kolejnym artystą, o którym chciałabym powiedzieć parę słów, jest Zajnwelber Warcager, który przyszedł na świat w tysiąc dziewięćset dwunastym roku. Był synem z jednego z braci Warcagerów, którzy przybyli do Tomaszowa i tutaj się osiedlili w dziewiętnastym wieku. To właśnie bracia Warcagerowie udekorowali wnętrza tutejszej nieistniejącej już dzisiaj wielkiej synagogi. Zajnwelber Warcager to malarz zaliczany do nurtu w sztuce zwanego ekspresjonizmem. Był również twórcą plakatów. Warcager z Tomaszowem związany był do okresu studiów. Malarstwo studiował w Warszawie w latach tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym trzydziestym ósmym, a po zakończonych studiach prezentował pracę na wystawie w swoim rodzinnym mieście w Tomaszowie. Było to w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku i kolejna wystawa w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym. W czasie drugiej wojny był związany, był więźniem obozu koncentracyjnego w Buchenwaldzie. Szczęśliwie przeżył. Po wojnie w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku do tyś-, do czterdziestego siódmego podjął studia malarskie w Mediolanie. W rok później, od tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego przez dziesięć lat do pięćdziesiątego ósmego sprawował funkcję dyrektora Muzeum Sztuki Współczesnej w Hajfie. W kolejnych latach wystawiał pracę na wystawach zbiorowych i na wystawach indywidualnych, między innymi w Antwerpii, w Kolonii, w Berlinie. Zmarł w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku w Izraelu. W zbiorach muzealnych niestety nie posiadamy prac tego artysty, mamy natomiast jedną pracę Miriam Rosenblum, która była związana z rodziną Warcagerów. Miriam Rosenblum była Paryżanką, tam się urodziła w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku i tam też zmarła w dwa tysiące ósmym roku. Była francuską malarką pochodzenia polsko-żydowskiego. A co łączyło ją z Tomaszowem Mazowieckim? Pochodziła z rodziny Fogielów. Była córką tomaszowianina Chaima Fogiela i Zysli z Warcagerów Fogielowej, która również urodziła się w Tomaszowie w tysiąc dziewięćset jedenastym roku. Miriam Rosenblum była zatem sio-, siostrzenicą znanego malarza żydowskiego Zajnwela Bera Warcagera, tomaszowianina z urodzenia, jednego z najwybitniejszych malarzy żydowskich dwudziestego wieku. Kontynuowała chlubne tradycje artystyczne tomaszowskiej rodziny Warcagerów, która wydała światu licznych, y, artystów malarzy. Y, w naszych zbiorach znajduje się jedna jej praca, jest to pejzaż nadmorski z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku. Y, kolejnym malarzem i działaczem społecznym związanym z Tomaszowem jest Kazimierz Sadłowski. Urodził się w tysiąc osiemset siedemdziesiątym roku w Pokrzywnicy, dawnym powiecie iłżeckim. Był człowiekiem o wielu talentach. Był przede wszystkim nauczycielem, malarzem, skrzypkiem i działaczem społecznym. W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym roku ukończył seminarium nauczycielskie w Solcu. Następnie dokształcał się w Krakowie. W pierwszych latach międzywojennych uczestniczył w kursach polonistycznych w Wejherowie i w Toruniu. Początkowo podjął pracę na wsi koło Tomaszowa, ale po uzyskaniu dyplomu nauczyciela szkół średnich, a było to w tysiąc dziewięćset trzecim roku, przeniósł się do Tomaszowa, gdzie podjął obowiązki profesora w nowo utworzonej szkole handlowej, która obejmowała siedem klas. W późniejszym czasie szkołę przekształcono w gimnazjum humanistyczne, w którym również uczył języka polskiego i matematyki. Kazimierz Sadłowski studiował grafikę i malarstwo olejne u profesora Ziomka.
Malarstwo uprawiał z wielką pasją. Na płótnach możemy podziwiać stare kościoły, pałace, młyny oraz inną starą zabudowę, a także pejzaże i, pejzaże i tematy florystyczne. W zbiorach Muzeum w Tomaszowie znajduje się kilka prac jego pędzla. Niektóre można zobaczyć na wystawach stałych. Kazimierz Sadłowski zmarł dwudziestego dziewiątego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku w Tomaszowie, gdzie został pochowany na cmentarzu przy ulicy Smutnej. Dzisiejsze spotkanie, proszę Państwa, chciałabym zakończyć zaprezentowaniem sylwetki profesora Tadeusza Seweryna, który odegrał bardzo ważną rolę w życiu kulturalnym i społecznym naszego miasta. Dla naszej najstarszej placówki kultury, mowa oczywiście o muzeum, to postać szczególna. To właśnie profesor Tadeusz Seweryn, urodzony w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym czwartym roku, tuż po zakończeniu wojny polsko-bolszewickiej, przybył do Tomaszowa i na krótko związał się z naszym miastem. To właśnie Tadeusz Seweryn, jako człowiek wszechstronnie wykształcony w dziedzinie etnografii, malarstwa, grafiki, muzeologii i jako badacz sztuki ludowej, założył Muzeum w Tomaszowie Mazowieckim w tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku. Było to muzeum o charakterze regionalnym i takie jest do dziś. W Tomaszowie Tadeusz Seweryn związany był z seminarium nauczycielskim, założył koło krajoznawcze, prowadził badania terenowe z mło-, z młodzieżą, które zaowocowały pierwszymi eksponatami, które później stały się zbiorami muzealnymi. W zbiorach działu sztuki znajdują się dwie jego grafiki. Są to Echo leśne i Duch lasów. Ym, Obie prace zostały wykonane w technice drzeworytu, datowane są na rok tysiąc dziewięćset dwudziesty dziewiąty, notabene był to rok, mm, w którym Tadeusz Seweryn opuścił Tomaszów i na stałe przeniósł się do Krakowa. Tam podjął pracę w Muzeum Etnograficznym. Y, A grafiki, o których wspomniałam, y, muzeum pozyskało w darze w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku od córki profesora Tadeusza Seweryna. I tą postacią, y, tak ważną dla tomaszowskiej kultury i polskiego muzealnictwa kończę nasze dzisiejsze spotkanie.